Cześć, witajcie, z tej strony Marek. Witam Was w kolejnym moim filmiku. Tym razem mam zamiar przybliżyć Wam, opowiedzieć Wam o urządzeniu, którym nagrywam te moje amatorskie filmiki. Mianowicie jest to aparat firmy Canon, model PowerShot A1200. Tak wygląda opakowanie i powiedzieć Wam kilka ciekawych, myślę, rzeczy na <clears throat> jego temat. Dużym plusem tego aparatu jest to, że nagrywa moim zdaniem dosyć dobrej jakości filmiki HD 720p. Również bardzo fajnie on się sprawuje, jeżeli chodzi o zdjęcia. Są dobrej jakości. Jeżeli ktoś nie jest jakimś profesjonalnym osobą, która profesjonalnie bierze właśnie sprzęt typu aparat, kamera, to myślę, że jest to aparat w zupełności wystarczający. Również dużym plusem jest to, że długo działa na akumulatorach i w ogóle, że są akumulatory w nim zastosowane, znaczy zwykłe baterie AA albo akumulatorki, które można ładować, a nie ma dedykowanego akumulatora. Moim zdaniem jest to plus. Jeden z minusów, jakie zauważyłem, znaczy dla jednych to jest minus, dla niektórych jest to plus, to jest bardzo czuły mikrofon, który znajduje się na froncie aparatu w tym miejscu. Przez to jak gdyby dźwięk jest spotęgowany i pod jednym filmikiem ostatnio jedna osoba napisała mi, oprócz tego, iż komentator, czyli ja, jest do dupy, to również napisała, że silnik działa jak traktor. Z tego co słyszę, że działa jak traktor. Wydaje mi się, że dobrze zrozumiałem, że tu chodziło o dźwięk. A w rzeczy samej silniki w samochodach, które ja prezentuję, w ogóle dźwięki na tych moich filmikach, te dźwięki, które nie są obrabiane, ale w większości nie są obrabiane, bo nigdy mi się nie chce ich obrabiać po prostu, <clears throat> są dużo cichsze niż to jest nagrane na filmie. Dlatego proszę Was, nie sugerujcie się tym. Silniki w samochodach, które ja Wam prezentuję, gdybyście rzeczywiście stali koło tego samochodu, no jest po prostu różnica niebo a ziemia. Jest diametralna różnica. W takim razie nie przedłużam dalej tego mojego gadania, tylko zapraszam Was na kilka ujęć, które dzisiaj zrobiłem, aby zaprezentować Wam część z możliwości tego aparatu. Zaznaczam, że aparat robi świetne zdjęcia, bardzo dobrze łapie ostrość, jeżeli chodzi o wykadrowania na jakimś konkretnym punkcie. Jest dużo różnych prezentacji poświęconych temu modelowi na internecie, także jeżeli moje Wam nie wystarcza, to zapraszam, oglądajcie również inne. No moja jest krótka i chciałem Wam po prostu opowiedzieć, dlaczego może się na niektórych filmikach wydawać, jak gdyby wszystko pracowało bardzo głośno, a w rzeczywistości pracuje po prostu zwyczajnie. Tylko mikrofon robi tak, że po prostu bardzo, bardzo mocno, bardzo wszystko zbiera, wszystko wokół zbiera i potęguje jeszcze to. Jeszcze ten oddźwięk jest spotęgowany, dlatego tak to wygląda. No ale myślę, że nie jest to tragedia i osób, które chcą coś zobaczyć, chcą coś pozytywnego wyciągnąć z tego, to zawsze coś wyciągną, a osoby, które będą chciały za wszelką cenę coś znaleźć negatywnego, zawsze coś znajdą. No i cóż, no i zapraszam Was, trzymajcie się w takim razie, cześć.